Dla NGF Champion TV Rafał Mazurowski, witam Was serdecznie z gali One Punch. To już piąta edycja w Piotrkowie Trybunalskim. W tym vlogu, moi drodzy, zobaczymy m.in. kulisy tejże gali, ale i też migawki z walk. No i oczywiście koniecznie musimy porozmawiać z trenerami i zawodnikami. Zobaczymy, co będą mieli do powiedzenia. Bo tak jak wspomniałeś, Leszczyński już tutaj po raz kolejny toczy bój. Jak do tej pory jego rekord jest dodatni, 0 porażek. Kiedy jakieś walki może o pas? Czy One Punch myśli o takiej inicjatywie?
Nie, no nie.
Wakacje już były, bo zazwyczaj w zimą.
Ja to w ogóle jestem prosto ze Szczyrku przyjechałem. Byłem na krótkich feriach razem z moim dzieckiem, z mamą, tatą, Jankiem w ogóle, z moją siostrą i z małolatami, także fajnie rodzinny wypad i staram się balansować pomiędzy ilością pracy, której jest bardzo dużo, a takim wypoczynkiem i czasem dla bliskich, bo człowiek dorasta do tego, że ten czas dla bliskich jest niezwykle potrzebny i trzeba go wykorzystywać, póki jest możliwość, aby razem ten czas spędzać.
Szczerze powiem, że mam problemy trochę z tym nosem, gdyż mam cienkie ścianki w nosie i szczerze nawet bez ciosu mi nieraz ta krew leci, czy podczas snu, czy właśnie też podczas treningu, gdzie tego ciosu po prostu nie dostaję, ale
No fakt, no, spędziłem kupę lat w tej Tajlandii. Dużo walk mam w Muay Thai i też kilka razy zdobyłem mistrza świata w Muay Thai. To znaczy, no, ogólnie zajmujemy się tymi twardymi sztukami walki, znaczy tymi ringówkami, gdzie właśnie moi zawodnicy startują low kick, K1, Muay Thai, może w Muay Thai troszeczkę mniej, no bo tak naprawdę no, nie ma aż takich startów.
Dokładnie mówiąc, siódmy rywal w przeciągu 3 miesięcy, który się zmieniał, ale i tak szacunek dla Michała, bo na 2 tygodnie przed galą wziął walkę, nie pękał, wchodził w te wymiany.
Podejrzewam, że w One Punch na dłużej zostaniecie.
Chcielibyśmy, przynosicie nam szczęście. Mam nadzieję, że wy też na długo zostaniecie w One Punchu. Dlatego tak, mamy plany naprawdę spore. Tylko skromność, pokora, praca.
A sukces i to, co na co zasłuży, na pewno będzie miał.
I według mnie powinien być liczony, aczkolwiek jest to interpretacja tylko i wyłącznie sędziowska, więc tutaj nie będziemy do tego pili. Natomiast wydaje mi się, że dużą robotę robiły twoje wewnętrzne low kicki. I też nie ukrywam, że te front kicki na głowę również wchodziły.
Tak, to gdzieś mi też, to była nasza taktyka, te lewe low kicki kopania bardzo mocne. Robicie bardzo dobrą robotę i dla was również podziękowania. I za kamery, i dla pana.
Dziękuję. Dziękuję.
Jeszcze raz piąteczka. Dzięki wszystkim.
Słuchajcie, taki apel do mieszkańców Kartuz. Jeżeli chcecie się uczyć sportu walki, to tylko pod skrzydłami Patryka. Rebelia, uważam, że tam w okolicach no nie ma lepszego teamu jak Rebelia. Polecam. I tobie bardzo dziękuję.
Dziękuję za rekomendację. Dziękuję za rekomendację. Jeżeli chodzi o wasz rejon, to na pewno Champion i to jest Mazury, tak, kiedy dobrze pamiętam, to także ja się odwdzięczam tym samym.
Tak. Vice versa, dzięki, dzięki jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Walka toczyła się po mojej myśli. Próbowałam gdzieś tam upolować na tą obrotówkę, ale nie udało się, chociaż uważam, że było blisko. Więc myślę, że plan wykonałam jak na moją pierwszą walkę zawodową. Jestem naprawdę z siebie zadowolona.
No wolno bije, prawie wszystko widzę, coś tam przyjęłem. Ale tą nogę rzeczywiście miał szybką. Nie zauważyłem, myślałem, że będzie low kick szedł, a wsadził na łeb.
Ale wiesz o tym, nie? Że prawdziwych wojowników to się właśnie poznaje po tym, jak się podnoszą, w cudzysłowie mówiąc.
No właśnie to jest bardzo dobre, że akurat w organizacji One Punch mamy jakby swojego prezesa, który jakby w tej chwili zaczął swoją tą prezesurę i no, tak jak dla mnie jest na razie perfekcja. Wejdzie zawodowy kickboxing do Polskiego Związku, ustawi się dobrze kadrę narodową, która będzie mogła się prezentować w walkach zawodowych, rozwijać się, bo to troszeczkę jest co innego niż amatorstwo.
Jak widzimy, uprawia krwawy sport, zgadza się?
No tak wyszło.
Jest też coach Dominika. Słuchajcie panowie, no już wcześniej z Andrzejem rozmawiałem i wydaje się, że przełomem było te kolano. Czy się zgodzicie ze mną?
No, dostałem już w pierwszej rundzie i szczerze mówiąc trochę mi zgubiłem ten fokus, który miałem, nie?
Ja myślę, że od początku była szansa odwrócić werdykt. Ta pierwsza runda troszkę przyspana. Ogólnie walka, myślę, że mogła się podobać bardzo. Była wyrównana. Dominik troszkę miał momenty lepsze i gorsze. Trzecią rundę na pewno odrobił ją. Zabrakło gdzieś pomiędzy troszeczkę. Na pewno to dopracujemy. Jesteśmy jakby Świeżą współpracę nawiązaliśmy niedawno, więc myślę, że proces przetwarzania Dominika na zawodowca trwa. To jest trochę inna praca.
Dobrze, powiem szczerze, że dzisiejszy poziom zaskoczył mnie, bo niektóre walki myślałem, że będą się kończyć przed czasem. Miałem jakieś tam swoich, bo tak swoje typy, można powiedzieć. Ale były naprawdę piękne walki. Jedna się skończyła tak naprawdę przed czasem, bo na 20, nie, na 40 sekund przed zakończeniem trzeciej, ostatniej rundy, a tak poza tym wszystkie poszły na pełnym dystansie i twarde walki były, naprawdę twarde walki, pomimo tego, że tutaj sędziowie na przykład w większości werdyktów była jedna walka była 2-1, w większości werdyktów było 3-0, to tutaj to nie znaczy, że to było jednostronne. Naprawdę było, przynajmniej jedna z rund przechodziła na przykład na przeciwnika, który miał na przykład drugą albo trzecią rundę, także naprawdę wysoki poziom.
Rafał Mazurowski, NGF Champion TV.